Cześć, z tej strony Tomek Lach. W tym filmie chcę Wam pokazać, jak we własnej polskiej, zwykłej kuchni przyrządzić prawdziwe kimchi. Kimchi, jeżeli jeszcze nie wiecie, to jest generalnie dla kuchni koreańskiej to, czym dla nas jest kapusta kiszona przykładowo. Mi kimchi bardzo, bardzo, ale to bardzo przypadło do gustu. Przede wszystkim dlatego, że lubię kiszonki, a to jest właśnie taka esencja kiszonek, jeżeli można by sobie wyobrazić, jak smakują właśnie kiszone rzeczy, jak ogórki kiszone, nasza kapusta, ale w takiej bardziej orientalnej wersji. Co jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o kimchi, to to, że w przeciwieństwie do kapusty czy ogórków kiszonych, kimchi wykonuje się bardzo szybko, bo jego przygotowanie, jak zobaczycie, zajmuje w zasadzie, jeżeli chodzi o faktyczną robotę, którą na to poświęcacie, kilkanaście minut. Jeżeli chodzi o czekanie, to wystarczy dwa do trzech, czterech dni kiszenia, żeby ono było idealne. Zaczynamy. Podstawą kimchi jest bardzo prosty składnik, bardzo łatwo dostępny w zasadzie w wszystkich naszych sklepach, czyli kapusta pekińska. Nie zmylcie się tym, że akurat mi się trafił tym razem taki piękny, świeży, młody okaz, bo generalnie one zwykle mają bardziej biały kolor i nie mają tak dużo fajnych zielonych liści. I co musicie zrobić z taką kapustą? Po prostu oczywiście ją umyć, przekroić najpierw na połówki, a te połówki jeszcze na ćwiartki wzdłuż. Tak naprawdę ja się spotkałem też z tym, że nawet kiszone są kapusty pekińskie w całości i po prostu chodzi o to, żebyście spróbowali różnych wersji i pozostali przy tej, która Wam najbardziej będzie odpowiadać. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby te kawałki kapusty, jak widzicie, były nie za małe, ale też żeby nie były jakieś wielkie, takie w sam raz na jeden kęs, żeby wziąć kawałek widelcem czy przy pomocy pałeczek, jeżeli się bawicie już całkiem orientalne wersje posiłków. Jak widzicie, to jest dosłownie dwadzieścia trzydzieści sekund i kapusta jest pokrojona. Ona teraz ląduje w dużej misce. Tak pokrojona kapusta musi teraz zostać zalana solanką, czyli wodą z dużą ilością soli. Mniej więcej możecie przyjąć taką ilość, że na jedną większą główkę kapusty dwa trzy litry wody i około pięć łyżek soli. To jest to, czego potrzebujecie. I teraz taką wodą po prostu zalewacie kapustę w misce. Chodzi dokładnie o to, żeby całą kapustę przykryć wodą. I żeby to się udało, najczęściej będziecie musieli po prostu dociążyć, tak jak ja tutaj, kapustę przy pomocy talerza i najczęściej jeszcze na górę położyć coś cięższego. W ten sposób woda dokładnie przykrywa całą kapustę i coś takiego odstawiacie teraz na minimum jedną godzinę. Kapustą zajmiemy się dalej za mniej więcej godzinę, a teraz czas na drugi składnik, czyli kleik ryżowy, który wykonacie ze szklanki wody i mniej więcej dwóch, trzech łyżek mąki ryżowej. Do tego od razu też ląduje jedna łyżka cukru trzcinowego. Taką mieszankę musicie doprowadzić do wrzenia. Jak tylko zacznie już ładnie się gotować, to od razu mocno zmniejszacie ogień. Ten kleik powinien w dosłownie kilkanaście sekund od zagotowania się bardzo mocno zgęstnieć. Cały czas mieszacie, ale wyłączacie od razu pod nim grzanie i odstawiacie, żeby lekko przestygł. I kiedy czekacie, aż kleik się zagotuje, to cztery ząbki czosnku ścieracie na tarce o drobnych oczkach. I tak samo ścieracie kawałek imbiru o długości takich czterech do pięciu centymetrów. Najlepiej można by porównać, że powinien być mniej więcej taki jak kciuk. Kleik, jak widzicie, już jest bardzo gęsty, jest bardzo gładki i aksamitny, dlatego że cały czas go mieszałem. Imbir i czosnek już są starte i teraz do kleiku dodajecie mniej więcej trzy, cztery, pięć łyżek sosu sojowego, dwie łyżki sosu rybnego. Dodajecie ten starty czosnek i imbir. Do kleiku ścieracie jeszcze jedno nieduże jabłko. I na koniec coś, co jest super, super charakterystyczne dla kuchni koreańskiej i w zasadzie jest jedynym składnikiem kimchi, który nie jest tak łatwo dostępny w każdym pierwszym, lepszym sklepie. Jest to koreańska czerwona ostra papryka gochugaru. Pewnie źle to wymawiam, ale bardzo łatwo ją znajdziecie na Allegro czy w różnych sklepach internetowych, które sprowadzają taką nietypową żywność. I teraz w zależności od tego, jak bardzo lubicie pikantne jedzenie, jeżeli lubicie bardzo pikantne, które będzie takim w skali koreańskiej słabo pikantnym, to używacie około pięciu łyżek takiej papryki. Jeżeli lubicie pikantne, ale nie bardzo, bardzo, to używacie około trzech. Generalnie raczej ja wyznaję taką <laughs> zasadę, że nie ma kimchi, które nie jest pikantne, bo to jest właśnie jeden z elementów tej autentyczności i faktycznie prawdziwego smaku kimchi, że tutaj ta ostra papryka musi się pojawić. I ostatnią rzeczą, która wyląduje w kleiku, jest zielona cebulka, której cały pęczek najlepiej pokroić w takie mniej więcej jedno, dwu, trzy centymetrowe kawałki. I tą cebulkę mieszacie dokładnie z kleikiem i ten element mamy również już gotowy. Minęła godzina, odkąd zapuszkowałem w tej misce kapustę pekińską i teraz jest czas na to, żeby ją odcedzić, dokładnie przepłukać. Przepłukaną kapustę teraz mocno ściskacie, żeby odcisnąć z niej jak najwięcej wody. W ten sposób też pozbywacie się nadmiaru soli, bo przecież ona się kąpała w bardzo, bardzo słonej wodzie. Taką odciśniętą kapustę po prostu przerzucacie do miski. Następny krok to pokrojenie dwóch marchewek na bardzo cienkie, podłużne paseczki.
Takie marchewki dodajecie do kapusty. Kleik dodajecie do warzyw. Musicie teraz bardzo dokładnie wymieszać teraz warzywa z kleikiem. Tradycyjne przepisy często zakładają robienie tego dłońmi, oczywiście w rękawiczkach, no bo pasta jest pełna bardzo ostrej papryki, więc no nie byłby to dobry pomysł, żeby wkładać w nią paluchy, a potem pewnie dotknąć twarzy i wiecie, co by się wydarzyło dalej. I teraz duży taki dwulitrowy słój, to jest to, czego potrzebujecie. Przekładacie do niego kimchi. Zobaczcie, jak to już świetnie wygląda, ile to ma kolorów. Widać już ten sok, sos, który się tutaj zaczyna tworzyć. I następnym krokiem w przygotowaniu kimchi jest przykrycie takiego słoika. Są różne szkoły tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, jak to robić. Ja po prostu pozbywam się uszczelki, żeby był tutaj jednak dostęp powietrza. Przynajmniej raz dziennie zaglądam zwykle, ubijam trochę, e, sprawdzam, co tu się ciekawego dzieje i w ten sposób w temperaturze pokojowej kimchi musi zakisić się przez minimum trzy dni. Często tak naprawdę zależnie od temperatury i pogody e, można założyć, że to będzie między dwa a cztery dni. Kimchi powinno być fajnie i mocno kwaśne, ale ta kwaśność powinna być taka przyjemna, nie jak woda z ogórków, ale raczej jak właśnie taka fajna kiszona kapusta, która nie jest za mocna w smaku. Jeżeli chodzi o ostrość, to powinna ona być taka no, niezwykła, jakbyście użyli zwykłego chili, po prostu zjadacie coś i czujecie tylko ogień w ustach. Ona tutaj jest troszeczkę bardziej subtelna dzięki tej specjalnej papryce. Kiedy kimchi już jest gotowe, to możecie włożyć taki słoik szczelnie zamknięty już do lodówki i tam przechowywać je całymi tygodniami. Z mojego doświadczenia wynika, że nawet jeżeli jemy tego kimchi dość mało, to taki duży słój wystarcza nam maksymalnie na dwa tygodnie i ono znika. A dlatego, że jest po prostu bardzo, ale to bardzo pyszne. Dajcie znać, czy próbowaliście już kimchi, czy przepisy, które znacie, różnią się od tego, które ja tutaj podałem. Podejrzewam, że jabłko czy sos rybny to nie jest coś, co zobaczycie we wszystkich takich super tradycyjnych przepisach, ale to moim zdaniem jest coś, co na polskie podniebienie najlepiej zadziała. Czekam na komentarze, łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!